Siema, akwaryści T V. Z tej strony. Dzisiaj znowu jestem sam, a z przyczyny takiej, że kolega tutaj jest na wakacjach. E, jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. <clears throat> No i tak, ja też byłem wcześniej na wakacjach, nie mieliśmy jak nagrać razem filmu. Jest prawie chyba miesięczna przerwa od ostatniego filmu, czy trzytygodniowa. No i tak, yy, właśnie było spowodowane, spowodowane, że przed wakacjami nie zdążyliśmy nagrać żadnego filmu. I po prostu ja wyjechałem na wakacje i teraz kolega, więc go trochę nie będzie, ale ja postaram wam się nagrywać sam teraz film przez ten czas. Yy, no i tak widać, że woda jeszcze jest trochę zielona, chociaż lepsza od tamtej, chociaż yy, w kamerze jak patrzę, to jest bardziej zielona coś, to nie wiem czemu, a jak w rzeczywistości patrzę na, normalnie na akwarium, to jest o wiele czystsze, więc też się wam wydaje, że jest bardziej zielone, ale tak nie jest. Yy, no i tak. O, czekajcie, wyostrzyło się. No, wy nie widzicie. No i tak, po tytule chyba zobaczyliście, że nowe roślinki w akwarium. Tak, tymi roślinkami są, jest pistia i są to roślinki pływające pistia i no jak to, rzęsa wodna. Eee, zaraz wam pokażę, co zrobiłem, żeby mi nie latały po całym akwarium. No i tak, ee, od wczoraj stosuję ee, taki preparat, ten co wam już kiedyś pokazywałem na glony, zaraz wam go pokażę znowu, ten Algin z Tropicala, on pomaga. Jutro chyba będę podmieniał wodę do, tak, do tego tutaj dotąd. Yy, no i tak. Co tu jeszcze? No zaraz wam pokażę te roślinki. Yy, filtr pracuje. Dobrze jest, ale ten zakwit wody już mnie zaczyna wkurzać, więc no normalnie tutaj w rzeczywistości widzę to bardziej, jakby ta woda była kry-, krystaliczna, a wy tego nie widzicie tak w kamerze. Nie wiem, co się stało, że ta kamera tak jakby zazielenia to akwarium jeszcze bardziej, ale wierzcie mi, jest trochę czyściej. E, ogólnie, jak widzicie, rotala ta bosai e, ładnie się pnie do góry, trawniczek też. E, tamto mini akwarium, które zaraz wam pokażę, też tam e, się fajnie wszystko rośnie. E, no i tak, bojowniki, kiryski, jak widzicie, się mają dobrze. E, no i tak, teraz wam pokażę te nowe rośliny. O, tutaj pistia. I tutaj jest taka rureczka, żeby rzęsa wodna i pistia nie wypływała. No i tu jest rzęsa. Niech ta rzęsa już tu będzie. Właściwości czyszczące wody ma rzęsa.
No i tak, tutaj wszystko dobrze. Nakarmimy sobie może zaraz bojowniczka i kiryski. Widzicie tutaj Rotale Bosai? Bardzo ładna roślina, podoba mi się. Tej roślinki kiryski mi trochę powyrywały, więc mam trzy sztuki sadzonek w tamtym mini akwarium. Jak mogliście też zauważyć, nie ma grzałki, co jest o wiele więcej miejsca teraz. Chociaż tutaj pistia zasłania trochę tej roślince światło, ale to niedużo. Tutaj filtr pracuje sobie. Ogólnie już po tym czasie użytkowania te, tego mojego zestawu z Aquaela, e, ta lampa jest bardzo dobra, jak widzicie. Świeci mocno. Poczekajcie, pokażę wam tak, o tu kolorowe diody. Ona jest chyba najlepszym, to jest największy plus tego zestawu. No i tak, tutaj, no i tak wszystko teraz widzicie. Teraz wam pokażę to mini akwarium. No tak, tak wygląda to akwarium. Tutaj nic nie robię, nie robię oprócz dolewania za jakiś czas wody, która wyparuje. Eee, no i woda jest krystaliczna. Nie wiem, od czego to zależy. Normalnie to jest też dużo roślin jak na taki mały zbiorniczek. O, tam widać, zaraz wam pokażę, rzęsa wodna też tutaj jest. Trawniczek ładnie idzie do góry. Eee, jak i wszystkie inne rośliny. Tak to wygląda. Tutaj tyle rzęsy wodnej. Tutaj jest ta roślinka czerwona. Tutaj i tutaj. Kryski mi ją powyrywały. <clears throat> Tak to stoi to akwarium, właśnie sobie przenoszę, teraz tylko je przeniosłem. Stoi tu jak był stało wcześniej przy tym akwarium. No i tak. Jutro właśnie, jak mówiłem, będę podmieniał tą wodę, ale ja podmieniam wodę yy, taką odstałą wodę z uzdatniaczem, która się przy minimum odstaje gdzieś około tygodnia. Co tydzień podmieniam wodę, tygodniowe, raz w tygodniu. Tutaj kiryski bywają, tutaj trawnik już się tam pnie wszędzie. O, kirysek. Będę musiał go trochę przyciąć. Bojownik teraz się cieszy, bo ma niezłą kryjówkę, zacienione miejsce. Tu. Normalnie w tej kamerze ja normalnie widzę te korzenie, a wy tego nie widzicie. Dlatego też uwierzcie mi, że ta woda tak normalnie jest trochę czystsza. Teraz zauważyłem, że ślimak tam Podszedł aż tak blisko. No i tak to wygląda. Drugi ślimak jest pewnie gdzieś pod korzeniem. Tam lubi przesiadywać. Ogólnie tą rurkę zrobiłem. Tu przyczepiłem i tam. I sobie tak pływa. No dobra, teraz nakarmimy sobie bojownika i kiryski. Tym będziemy karmić bojownika, a taką tabletką kiryski. Ale jeszcze wam coś pokażę. Tutaj w tym jedzeniu są takie jakby suszone krewetki, które bojownik lubi. Najpierw mu damy i zobaczycie, jak je atakuje. A więc teraz ja ustawiam kamerę i wam to pokażę. Z góry sorry za to odbijające się światło od lampki. Teraz ja sobie tu wyjmę krewetkę na pensecie i wam pokażę, jak ten bojownik to atakuje. Już bojownik tam czeka. Czekajcie, żeby tutaj podpłynął. Ja biorę sobie tak. O, bojownik już skacze. O, zabrał mi. Teraz tu jeszcze trochę kawałek tej suszonej jakby krewetki pływa. <clears throat> Właśnie go ją zjadł bojownik. Jeszcze jedną mu damy i potem same płatki. Bojownik aż wyskakuje. Będę musiał chyba kupić jakiś yy, mrożony pokarm albo żywy, ale na pewno nie ochotkę. Raczej bym wolał żywy, bo żeby se się poczuł jak w naturze. Żeby se sam upolował ten pokarm. Piszcie, jaki by pokarm by był najlepszy dla niego. Chodź tu, bojownik. Tutaj rzucimy mu krewetkę. Zaraz przypłynie bojownik. Ogólnie ten bojownik nie jest żaden strachliwy. Yy, normalnie czasami jak, rob, jak robię podmianki wody, to czasami wo, yy, włożę palec, żeby coś tam wyciągnąć, to mi nie atakuje. Przyzwyczaił się do mnie, ale tylko do mnie, ponieważ do innych mieszkańców domu tak może tak by się nie dał. Nie podpłynąłby tak aż blisko, ale tak to bojownik jest bardzo fajny. Ogólnie jest on w moim pokoju, więc mnie widzi cały czas, prawie. Eee, I się przyzwyczaił, dlatego też go zacząłem tak karmić, właśnie żeby się przyzwyczaił. O, tutaj.
Rzęsy wodnej będę chciał mu zrobić pokarm, taki ususzyć rzęsę wodną i e, właśnie zrobić mu z tego pokarm. Chociaż mam też e, na myśli zrobić jeszcze jeden, jeden pokarm. Chyba, bo podpatrzyłem u pewnego akwarysty, chyba go znacie, e, Tyrli, jak tak się nazywa. E, no kojarzycie, tam jeszcze jak miał stare filmy, nagrywał o rzęsie wodnej. Będę mu chciał taki pokarm zrobić, zobaczymy, czy będzie jadł, chociaż dzisiaj jedna tu rzęsa wodna pływała i pewnie bojownik ją hapsnął, chociaż wczoraj jak hapsnął, jak mu wrzuciłem jedną, to po chwili wypłył. A nie, sorry, pływa w tym skillerku, czy jak to się nazywa, to co na powierzchni. Jeszcze troszkę mu damy, bo jeszcze później dostanie, dostaję takie małe porcje, ale dwa razy dziennie. Oj, jeszcze ma to w buzi. I teraz zajmiemy się kiryskami. Jeszcze popatrzcie, jak sobie to je. Sorry ogólnie za te stukania tam w tle, dźwięk. Yy, ponieważ yy, stuka. Sorry za to. <clears throat> Patrzcie teraz, bojownik się ogólnie nie boi. Trochę się odsuwa, ale za chwilę podpływa. Jakby był głodny, to by nawet ugryzł. Więc ten bojownik mi się bardzo podoba. Czasami nawet jak nie zdążę jeszcze mu tej krewetki na pensecie dać i, i to jest tak głodny czasami, jak dam mu za, na przykład dam mu pod wieczór, to aż chce wyskoczyć z tej wody. O, wyskakuje nawet, o proszę bardzo. Dobra, nie będziemy, nie chcę sam tu. Dobra, teraz się zajmiemy kiryskami. Dobra, tutaj będę rzucę im tutaj tą tableteczkę. Eee, I kiryski są trochę bardziej strachliwe, ale nie, nie aż tak bardzo. O, trochę odpływają, ale, dopóki, ale jak się nie będzie dotykać szkła tym, to są, patrzcie, pływają. Kamery się nie boją. A więc teraz ja postaram się im rzucić tutaj na środek, żebyście wszystko widzieli, chociaż i on, one i tak po czasie to przesuną. O, dobrze. Oj, bojownik goni, odpuścił. O, trochę w trawnik wleciało. Tutaj tableteczka. <clears throat> Więc teraz czekamy, aż kiryski sobie to zaczną jeść. O, pierwszy kirysek podpłynął. Ta tabletka musi się trochę rozpuścić. Drugi kirysek gdzieś tam popłynął. O, jest tam z tyłu. O, teraz podpływa.
Ten trawnik jest trochę za gęsty, dlatego będę musiał go przyciąć, bo kiryski normalnie jak czasami tam nurkują, tak się śmieję, to tylko ogon wystaje. Nie no, połowa ciała. Drugi. Co ten drugi robi? Nie umie znaleźć pożywienia. Ta tabletka, ta tabletka o tyle jest dobra, ponieważ ona się rozpuszcza i rozpuszcza się na takie mniejsze drobinki, co kiryski mogą bardzo łatwo zjeść, a jak mam tutaj takie tabletki, to one są, już wam je pokazuję. I nimi teraz w ogóle przestałem karmić, ponieważ te, te tabletki, one są coś takiego, one są tak, że po prostu się, jak się roztopią, to nie rozpadną się na kilka mniejszych części, a kiryski, tak jak na przykład bocja, nie chrupią tak mocno. I tego nie umiem pochrupać. No a jak się to już nasączy, to, to i tak się robi takie miękkie i po prostu wtedy w ogóle nawet bojownik przypływa i pomo-, przy... walają to po całym akwarium, potem patrzę, a to gdzieś leży i niezjedzone. Więc tym, jak już to właśnie robiłem to, że to kruszyłem na takie, żeby aż mogły sobie zjeść. No to jest właśnie dla glonojadów, ale myślałem, że się dla kirysków też nada. Teraz wrzucimy tu jedno. Ale to chyba bojownik zdąży zjeść. A nie, nawet o, zainteresował się tym, ale jednak nie podpłynął. Ogólnie bojownik podpływa czasami do dna, pod ten korzeń i sobie pod nim odpoczywa, ale teraz jest jego nowa miejscówka, to właśnie pod lilią. Tam się najczęściej teraz odpoczywa. Ogólnie tą lilię mam wczoraj. I ten preparat, co miałem wam pokazać, czekajcie. Eee, to jest ten algin, że od wczoraj go stosuję i jest jakiś efekt. Eee, I teraz właśnie przestałem tymi nawo- nawozy przestałem dawać, ponieważ nie można tak razem. Od pewnego czasu już zacząłem dawać, bo jak w zasadzie to od wczoraj, bo zacząłem dawać ten preparat. Dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję i lajka. Cześć!